Siema, tu Wahacz. W komentarzu pod jednym z filmów użytkownik zadał mi pytanie i poprosił, żebym poruszył temat, dlaczego samochody są kastrowane z fizycznych elementów sterujących, ponieważ jestem w samochodzie, który akurat nie został z nich wykastrowany i znaczy nie do końca, ponieważ tutaj się ich trochę zmniejszyła ilość pod ekranem, no ale generalnie jest ich całkiem sporo tutaj, dlatego uznałem, że warto właśnie za kierownicą Hyundai'a i trzydzieści zaadresować ten temat i krótko powiedzieć, o co chodzi, ponieważ nie ma tutaj wielkiej filozofii. Producenci mówią, że ten eliminacja fizycznych przycisków, pokręteł, na przykład z panelu klimatyzacji, żeby to było wszystko w ekranie L C D, jest podyktowane chęcią bycia nowoczesnym, chęcią tego, żeby rozmawiać z tym samochodem, a nie wciskać jak w średniowieczu, że tak powiem, te przyciski. I wcale to nie jest moim zdaniem do końca prawda, ponieważ oczywiście komunikacja głosowa z urządzeniami, które nas otaczają, pewnie jest przyszłością motoryzacji, pewnie za kilka, kilkanaście lat, gdy ten, gdy ten poziom komunikacji głosowej osiągnie taki po-, taką półkę, że już da się naprawdę rozmawiać tak jak praktycznie z żywym człowiekiem, z komputerem i taki komputer będzie obecny w każdym samochodzie, no to to będzie docelowy sposób komunikacji, do, znaczy docelowy to może będzie komunikacja za pomocą myśli w ogóle, ale zanim to takie science fiction scenariusze zupełnie się zrealizują, no to będzie coś takiego, że powiem teraz: cześć Hyundai, wiesz co, zmień, zmniejsz mi temperaturę do dziewiętnastu i pół po mojej stronie, po stronie pasażera zwiększ do dwudziestu jeden i on to zinterpretuje, będzie ok, albo cześć Hyundai i, i, i jakie są najważniejsze wiadomości dzisiaj, i on mi to zacznie tam referować. Tak być może w przyszłości będzie, ale na chwilę obecną, biorąc pod uwagę to, jak działają te systemy komunikacji głosowej, zdecydowanie nie da się z nimi tak rozmawiać. Można parę rzeczy z nimi z-, załatwić, na przykład ustawić nawigację, jakiś adres czy coś, ale już więcej nie bardzo moim zdaniem, a na pewno nie jest to tak naturalne, bo trzeba, u-, przynajmniej w języku polskim, w systemach, z którymi miałem styczność, trzeba odpowiednio to mówić, wymawiać. Jakieś odmiany słów nie są zawsze rozumiane. Nawet w Mercedesie, który się chwalił tą bardzo zaawansowaną asystentką, musiałem powiedzieć tam dwadzieścia dwa stopnie, a nie do dwudziestu dwóch stopni, bo dwudziestu dwóch stopni już nie było interpretowane, więc zdecydowanie to nie jest poziom jeszcze naturalnego, naturalnej komunikacji człowiek-maszyna, więc do tego momentu dla mnie te systemy są zupełnie nie, nieprzydatne, dopóki nie osiągnie się właśnie takiego naturalnego sposobu komunikacji z nimi. A przyciski są zdecydowanie wygodniejsze niż grzebanie gdzieś w ekranie dotykowym czy coś w tym stylu, albo nawet te dotykowe przyciski tutaj są mniej wygodne, ponieważ nie ma po prostu czegoś, co się czuje. Tutaj mam pokrętło, którym mogę sobie regulować głośność i je czuję. Nawet nie patrząc, gdybym się patrzył idealnie na drogę, mogę sięgnąć ręką, wyczuć to pokrętło, wiem, co z nim robię, że je wkręcę, że je wciskam i to wszystko działa fajnie. Do przycisku dotykowego nie da się w ten sposób wyczuć, więc trzeba zwrócić na niego zdecydowanie większą uwagę, więc zdecydowanie też ja jestem przeciwnikiem tego typu rozwiązań w samochodach, żeby wszystko przenosić do ekranów dotykowych, ponieważ, czy nawet do płytek dotykowych, ponieważ jest to mniej wygodne i zmniejsza bezpieczeństwo, a podyktowane jest to moim zdaniem tak naprawdę, już pomijając ten piękny marketingowy, piękne marketingowe komunikaty, że to wszystko dla w imię nowoczesności, że będziemy rozmawiać z samochodami i w ogóle będzie fantastycznie, ceną rozwiązania takiego opartego płytkę dotykową albo o menu, a ceną rozwiązania opartego o fizyczne przyciski pokrętła, ponieważ koszty są może minimalne, biorąc pod uwagę jeden samochód, ale jeśli się to ekstrapoluje do miliona samochodów albo kilkuset tysięcy samochodów wyprodukowanych w danym okresie czasu, to koszty robią się już zdecydowanie większe. Nawet kiedyś miałem taką rozmowę z osobą z firmy motoryzacyjnej, której nie, nie przytoczę z jakiej firmy. Po pierwsze dlatego, że <clears throat> nie pamiętam, bo to już było dosyć dawno, i więc zapamiętałem konce-, kontekst, ale już nie firma. Po drugie, nawet gdybym pamiętał, to, to by było nie fair wspominać takie, takie, no nie powiem, że tajemnice korporacyjne, bo to żadna tam tajemnica, no ale jednak kwestie takie trochę od kuchni pokazujące, jak to wszystko działa, że nawet taka drobna lampka tutaj na podsufitce, jeśli jest zwykła żarówkowa, a nie LEDowa, to jest to koszt tam kilkudziesięciu centów czy kilkunastu centów na sztuce, ale jeśli właśnie się zbierze do kupy te wszystkie oszczędności, biorąc pod uwagę ilość, ilość samochodów, które są wyprodukowane, no to już się sytuacja zupełnie zmienia, jeśli chodzi o te koszty i tutaj nie są już kilkadziesiąt centów dla producenta, tylko się robi z tego kilkaset tysięcy dolarów załóżmy, a jeśli weźmiemy tutaj jakiś drobiazg, tutaj, tam, tam, tam też, to już się naprawdę robią solidne kwoty, więc to jest moim zdaniem główny powód, dlaczego te samochody są, e, są kastrowane z tego typu rozwiązań fizycznych, które trzeba zaprojektować, które trzeba wykonać, każdy przycisk musi być osobno zrobiony, każde pokrętło musi być tutaj jakoś zapro-, zaprojektowane tak, żeby ono odpowiednio chodziło, żeby to wszystko pracowało tak jak należy, a w ekranie, no to co, kolejna ikonka w ekranie L C D, to jest właściwie żaden, żaden, y, wydatek. Jakiś przycisk dotykowy to też nie jest praktycznie żaden, żaden wydatek, więc tak się sprawy mają. Niestety moim zdaniem, bo ten okres przejściowy, powiedzmy, zanim te komputery nie będą takie doskonałe, jeśli chodzi o komunikację człowiek-maszyna, że będzie można z nimi naturalnie rozmawiać, no to będziemy skazani na tą pseudonowoczesność i cieszę się, że właśnie takie samochody jak Hyundai i trzydzieści wciąż istnieją, które są wciąż bardziej w tym tradycyjnym tego słowa znaczeniu funkcjonalne, a nie tylko nowoczesne i przez to, przez to mają być funkcjonalne i fajne, więc oby tak było, ale też zauważyłem, że niektórzy producenci odchodzą od tych rozwiązań, na przykład w Renault kiedyś był pakiet, panel dotykowy, bardziej klimatyzacji, trzeba było tam wyciągać menu od góry. Teraz ten panel powrócił, te najważniejsze funkcje, przynajmniej siła nawiewu, powróciła do fizycznych pokręteł i przycisków. To jest fajne. W Hondzie Jazz, którą niedawno testowałem, jest identycznie. W poprzedniej generacji panel klimatyzacji był oparty o taką płytkę dotykową w większości. Teraz mamy już fizyczne przyciski pokrętła, obok ekranu też się pojawiły zamiast płytek dotykowych te pokrętła, znaczy ten pokrętło i przyciski takie wyglądające trochę nie jakoś bardzo zaakcentowane, ale jednak takie, które trzeba wcisnąć i coś się tam dzieje, gdy się je wciśnie, a a nie gdy po prostu się dotknie tym palcem i trzeba tam weryfikować, czy, czy coś się zadziało, czy coś to zaskoczyło, czy nie. Więc oby wszyscy inni producenci nie poszli jednak w tą nowoczesność w ich mniemaniu, tylko jednak nawet grupa Volkswagena, która bardzo idzie teraz w te płytki dotykowe, mam nadzieję, że w końcu się zreflektuje i jednak powróci chociaż w tych najważniejszych funkcjach typu sterowanie światłami, typu sterowanie klimatyzacją do, do starych, dobrych czasów, ponieważ one są zdecydowanie najlepsze moim zdaniem pod kątem funkcjonalności. Nie wszystko to, co jest nowoczesne, jest też funkcjonalne. I to jest właśnie sterowanie jest jedną z takich rzeczy. I to wszystko, co mam do powiedzenia na ten temat. Akurat, akurat idealnie trafiłem na korek, więc teraz już jest mało interesujący film, więc od razu mogę się pożegnać tylko, bo temat wyczerpany podczas jazdy. Jeśli komuś się podobał on, to zachęcam do dania łapki w górę. Też zapraszam do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!